Uwaga! W tej lekcji będzie trochę przykładów związanych z alkoholem i typowym życiem studenta. Ostrzegamy, że alkohol szkodzi zdrowiu i jest od 18 lat XD. Mikroekonomia, temat pierwszy, rynek. Zdefiniujmy sobie najpierw, czym jest rynek. Jest to grupa nabywców i sprzedawców określonego dobra lub usługi, mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Następnymi ważnymi definicjami jest popyt i podaż. Popyt jest to ilość dóbr lub usług, jaką klienci są gotowi nabyć po określonej cenie w danym czasie, innymi słowy zapotrzebowanie. Podaż jest to ilość dóbr lub usług, jaką producenci są gotowi dostarczyć na rynek również po określonej cenie w danym czasie. Warto też zapamiętać, że popyt posiada symbol jako liter D, zaś podaż liter S, przyda się to w rozwiązywaniu zadań. Tak samo zapamiętajmy, że litera P to cena. Przy tym slajdzie wyodrębnijmy sobie wielkość popytu a popyt, ponieważ są to dwie inne rzeczy, których nie powinniśmy mylić. Wielkość popytu to konkretna liczba lub ilość produktu, jaką konsumenci chcą zakupić przy określonych cenach, a popyt to ogólny koncept opisujący zdolność i skłonność konsumentów do nabywania produktów na rynku. Wielkość popytu jest jednym z elementów popytu jako ogólnego zjawiska ekonomicznego. Teraz zajmujemy się czymś zajebiście ważnym, mianowicie prawo popytu. Jest to tak ważne prawo w mikroekonomii jak cholera. Mianowicie gdy cena wzrasta, wielkość popytu maleje, a gdy cena maleje, cena wzrasta. Jeżeli jeszcze tego nie rozumiesz, to postaram się to wytłumaczyć na spoko przykładzie. Uznajmy, że jesteś w miarę mądry, więc postanowiłeś w swoim akademiku prowadzić usługi odrabiania prac domowych. Twoją ceną będzie jakaś ilość piwa, bo student nie wielbłąd, wypić musi. Prowadząc swoją działalność analizujesz różne scenariusze. Scenariusz A mówi, że gdy będziesz chciał 5 piw za pracę domową, nikt nie będzie chciał u ciebie zamawiać prac domowych pomimo twojego talentu. Cena jest za wysoka, więc dajesz cenę 4 piwa za pracę domową i masz jednego chętnego. Obniżasz dalej cenę do 3 piw i masz dwóch chętnych, i tak dalej, aż w końcu gdy schodzisz do jednego piwa masz już 4 chętnych. Jesteś ostro powalony, więc postanawiasz swoje analizy rozrysować na wykresie, bo czemu by nie. Piszesz cena w piwie, wielkość popytu w osobach, nanosisz wszystkie scenariusze i wychodzi ci taka zajebista prosta, która spada. Mam nadzieję, że to prawo jest zrozumiałe. Teraz przeanalizujmy prawo podaży. Gdy cena wzrasta, wielkość podaży wzrasta, zaś gdy cena maleje, wielkość podaży też maleje.
Przeanalizujmy podobny przykład, aby to zrozumieć. Uznajmy tym razem, że wykonujesz projekty innym studentom za kasę. Niezbędne do wykonania takiej ilości projektów jest dupanie monsterków, żeby mieć siłę i być zdrowym XD, więc zanalizujesz, jeśli dupniesz jednego monsterka, jesteś w stanie wykonać jeden projekt, dwa monsterki to dwa projekty i tak dalej, rozrysowujesz to na wykresie, bo czemu nie, i wychodzi taka zajebista prosta, która wzrasta. Mam nadzieję, że rozumiecie, jak to prawo działa. Teraz przeanalizujmy kolejne trzy definicje. Równowaga rynkowa jest to sytuacja na konkurencyjnym rynku, w której wielkość popytu na określony produkt zrównuje się z wielkością podaży. Nadwyżka występuje, gdy ilość danego dobra lub usługi dostępna na rynku jest większa niż ilość, którą klienci są skłonni nabyć w danej cenie. Niedobór sytuacja, w której wielkość popytu na dany czynnik przewyższa wielkość podaży przy danej cenie rynkowej. Jeżeli jeszcze nie rozumiesz tych trzech definicji, to spójrzmy na taki ładny wykres, gdzie jest dużo literek i cyfr. Więc dajmy jakiś abstrakcyjny przykład, jesteś producentem kryształów z gówna wydobywanych na księżycu przez hefalumpy, bo czemu by nie? Cena za jeden kilogram tych kamieni jest w złotych. Gdy przeanalizowałeś na swoim rynku prawo popytu i podaży, nakładasz te dwie proste na wykres. Przypomnijmy, że prosta spadająca to prosta popytu, zaś prosta wzrastająca to prosta podaży. Załóżmy, że dajesz 2 zł za kilogram i zauważasz, że masz 200 chętnych, co oznacza, że wszystko, co produkujesz, schodzi. Więc masz równowagę rynkową. Teraz załóżmy, że dajesz cenę 1 zł za kilogram, a chętnych masz dalej 200, więc masz niedobór. Ilość wydobywanych kryształów nie wystarcza przy takiej cenie. Zaś gdy dasz cenę 3 zł za kilogram, a chętnych masz dalej 200, masz nadwyżkę i czyli produkujesz za dużo kryształów i zalega ci on w magazynie. Mam nadzieję, że rozumiecie tę zależność. Do lepszej analizy przyjrzyjcie się innej grafice przedstawiającej tę zależność. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest jasne. To cała wiedza, jaką musimy posiąść. Teraz zróbmy zadanie składające się z trzech części. Uwaga, czasami liter P czytam jak pędzi, bo jestem debilem. 1. Rozważ rynek bimberku na terenie twojego akademika, którym handlujesz. Na nim istnieje funkcja popytu opisana równaniem Q równa się 250, 10p, a funkcję podaży Q równa się 75 plus 15p, gdzie Q oznacza ilość sprzedanego bimberku, a P to cena jednostkowa w dinarach kuwejckich. A. Wyznacz równowagę rynkową, ilość i cena, na podstawie podanej funkcji popytu. Teraz masz takie WTF, o co chodzi, co to za funkcje. Spokojnie bycz, zrozumiesz, jak zrobimy zadanie.
Zrównujesz funkcję popytu i podaży, czyli 250, 10p równa się 75 plus 15 pensów. Niewiadome na jedną, wyrazy wolne na prawą i mamy cenę 7 dinarów. Następnie do funkcji popytu albo podaży podstawiamy cenę, ja podstawię pod funkcję popytu. Czyli mamy Q równa się 250, 10p, to wychodzi Q równa się 180. Rysujemy wykres i nakładamy wartości. Cena 7 i ilość 180 daje nam równowagę rynkową. Wartość 75 i 250 są z funkcji popytu i podaży. Druga część zadania. Teraz załóżmy Y, że do akademika przyjeżdżają studenci z Erasmusa, którzy słyszeli legendy o twoim magicznym bimberku i chcą go spróbować. Skutkuje to zwiększonym popytem na BIMBEREK w twoim akademiku. Nowa funkcja popytu jest opisana równaniem. Q równa się 300, 10 pensów. Zadania do wykonania. A. Oblicz nową równowagę rynkową, ilość i cena, po uwzględnieniu zmiany w funkcji popytu. B. Czy funkcja popytu przesunęła się w prawo czy w lewo? Wyjaśnij, co oznacza ta zmiana w kontekście rynku bimberku. Więc zrównajmy nową funkcję popytu z funkcją podaży. 300, 10p równa się 75 plus 15 pensów. Wychodzi nam cena 9 dinarów. Następnie dodajemy do nowej funkcji naszą cenę i mamy 300, 10p, co daje nam Q równa się 210 bimberków. Nakładamy wartości i wygląda to w taki sposób. Funkcja popytu przesunęła się w prawo, oznacza to, że nastąpił wzrost ilości dóbr lub usług, które klienci chcą kupić przy danej cenie. Trzecia część zadania. Inflacja idzie do góry, zaś Erasmusy wyjechali. Cena za butelkę wynosi teraz 15 dinarów za butelkę. A. Skomentuj, co się wydarzyło. Dodajmy cenę 15 dinarów na nasz wykres. Widzimy, że jest nadwyżka rynkowa. Wstawiamy tę cenę do funkcji popytu i podaży. I mamy QD równa się 150, zaś QS równa się 300. Odejmijmy te wartości od siebie i mamy informację, że nadwyżka rynkowa wynosi 150 bimberków. Więc popyt zmalał, zaś popyt wzrósł. Tada! Wsio. Mam nadzieję, że rozumiecie wszystko. Jak nie, to nie mój problem. YOLO.